Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o najważniejszej umiejętności w biznesie moim zdaniem. Nie jest to może jedyna umiejętność, natomiast jedna z naprawdę dużo ważniejszych umiejętności, która pozwoli Wam w jakiś sposób albo rozwinąć swój biznes, albo w ogóle trochę łatwiej podejść do życia. Na razie powiem tak pokrótce, na czym to polega. Jeżeli chodzi o tą umiejętność, to jest oczywiście umiejętność sprzedaży i tutaj umiejętność sprzedaży oczywiście może być z Wami przez całe życie. Dlatego, że sprzedajemy, słuchajcie, nie tylko w biznesie nasz produkt, czy naszą usługę dla klienta, czy promujemy ją, ale również sprzedajemy na przykład nasz czas, czy też jeżeli jesteśmy w szkole, uczymy się lub coś planujemy, ewentualnie kiedy chcemy podejść do jakiejś dziewczyny, czy do kogoś, żeby go poznać, również w jakiś sposób się sprzedajemy. Także ta sprzedaż występuje u nas cały czas w życiu i dlatego jest ona tak ważna, nie tylko na stopie biznesowej, ale w ogóle życiowej. Warto się jej w jakiś sposób nauczyć. Tak jak niektórzy, którzy nie siedzą w tej branży, myślą, że jest to naciągactwo. Od razu chcę Wam powiedzieć, że nie jest i jest to naprawdę bardzo potrzebna umiejętność, tak jak wspominam, nie tylko w biznesie. Co jest przede wszystkim ważne, jeżeli chodzi o sprzedaż? Zaraz parę takich informacji ode mnie, natomiast na początek oczywiście nastawienie. No i tutaj oczywiście nastawienie jest bardzo ważne, już nawet Henry Ford, twórca tej marki znanej samochodów Ford, mówił, że jeśli sądzisz, że coś potrafisz, to masz rację, a jeśli sądzisz, że czegoś nie potrafisz, to też masz rację. Coś jest w tym, moi drodzy, natomiast jeżeli chodzi o samo nastawienie, jest ono bardzo istotne po prostu, żeby wdrożyć to w swoje życie i się nie poddawać. Sprzedaż jest trudna, ponieważ na początku możemy mieć dużo odrzucenia, nie tylko w sferze biznesowej, ale również czy to w sferze jakichś relacji, podchodząc do kogoś, też nie zawsze będzie tak, jak my będziemy chcieli i musimy jakoś sobie dawać radę z porażką, a im będziemy lepsi w umiejętności sprzedaży, tym nam powinno być w jakiś sposób łatwiej. Kolejna rzecz, moi drodzy, to jest miła i lubiana osoba. I o co tutaj chodzi? Głównie jeżeli chodzi właśnie o ten temat związany z tą lubianą osobą, im ktoś nas bardziej lubi, im ktoś jest nam w stanie bardziej zaufać, tym częściej czy od nas kupi, czy wejdzie z nami w jakąś relację, w jakiś związek. Jest to po prostu naturalne. No i oczywiście kolejną rzeczą, która się z tym wiąże, jeżeli mamy umiejętność sprzedaży, to również łatwiej nam będzie pozyskiwać nowych klientów, szczególnie w biznesie, polecać swój produkt czy też usługę. Jest to spowodowane tym, że będziemy bardziej pewni siebie, będziemy wiedzieli, w jaki sposób to robić, bo żeby, słuchajcie, cokolwiek sprzedać albo żeby sprzedać siebie, to musimy sprawdzić, na czym tak naprawdę zależy drugiej osobie, co ona by chciała osiągnąć, a nie patrzeć z pozycji swojej.
Kolejna rzecz, moi drodzy, to jest sam, sama kwestia prezentacji tego produktu, która jest bardzo ważna, z tego względu, że prezentując ten produkt mniej więcej wiemy, na co y, możemy sobie pozwolić, jak go zaprezentować, żeby klient, jeżeli oczywiście będzie w jakiś sposób zainteresowany, żebyśmy my go byli w stanie zainteresować i żeby po prostu ten produkt czy usługę sprzedać. Jeżeli chodzi o kwestie niezwiązane z biznesem, to oczywiście, moi drodzy, na zwykłej rozmowie, czy też na rozmowie ze znajomym, kiedy chcemy przekonać własne dzieci, żeby się ubrały i poszły do szkoły, albo żebyśmy mogli inne sprawy załatwić, czy jakiegoś urzędnika, żeby w jakiś sposób nam pomógł, również się w jakiś sposób sprzedajemy. No, siłą rzeczy sprzedajemy się tak naprawdę cały czas. To może brzmi trochę negatywnie, natomiast jest to umiejętność bardzo potrzebna w życiu, dlatego tak bardzo Was zachęcam, żebyście ją rozwijali. Jeżeli oczywiście macie takie, taką możliwość, chcecie to robić, no bo jeżeli nie chcecie, no to wiadomo, że wtedy nikt tego robić za Was nie będzie. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o tą umiejętność sprzedaży, to tak jak wspominałem, nie tylko w biznesie, czy też w domu, kiedy na przykład chcemy przekonać własne dzieci do czegoś, albo my jako dzieci chcemy przekonać naszych rodziców, ale również, moi drodzy, czy to na rozmowie o pracę, jeżeli rekrutujemy do danej pracy, również będziemy musieli, czy to tego przełożonego, czy szefa, w jakiś sposób przekonać, czy nawet będąc, będąc tym szefem i kogoś zatrudniając, w jakiś sposób będziemy przekonywać kogoś, że u nas jest lepiej niż u kogoś innego i żeby ten pracownik został z nami. Jadąc na jakąś zabawę, spotykając się z jakimiś ludźmi, czy to z kobietami, czy tak ogólnie gdzieś wychodząc, również się w jakiś sposób sprzedajemy, czy ktoś nas polubi, czy ktoś jeszcze będzie chciał się z nami zobaczyć, spotkać, również to ta umiejętność jest do tego potrzebna. Także jak widzicie, tu jest naprawdę dużo zastosowań tej, tej umiejętności, warto jej nie bagatelizować, tylko ją rozwijać, więc każdy powinien to robić we własnym zakresie. Jak to robić, moi drodzy, no to wiadomo, przede wszystkim oprócz tego, że możemy poczytać trochę książek, pointeresować się tematem, dużo osób na YouTubie, oczywiście podkreślam, żeby oglądać ludzi, którzy faktycznie mają takie umiejętności, a nie jakichś coachów, którzy po prostu tylko wygłaszają, czego to oni nie zrobili, a tak naprawdę nigdy nic nie zrobili. I przede wszystkim praktyka. Tutaj liczy się tylko i wyłącznie praktyka, czyli chodzenie, pytanie, odrzucenie. Musimy być przygotowani na porażkę, że ktoś będzie nas odrzucał. Czy to w kwestii relacji, czy to w kwestii sprzedaży, jeżeli chodzi o naszą firmę, czy cokolwiek innego, musimy być na to gotowi. Powiedzieć sobie, że jest to nauka po prostu i krok po kroczku się rozwijać. Jest to bardzo ważne, ponieważ jeżeli coś zrobimy, Polegniemy, będzie porażka, dużo ludzi się poddaje, dalej nie próbuje, no a niestety tak robić się nie powinno. Więc wracając, jeżeli chodzi właśnie o kwestię sprzedaży, tak już podsumowując, są one bardzo ważne, szczególnie właśnie tak naprawdę no, na każdym etapie życia pozwalają nam łatwiej się z ludźmi komunikować, a przede wszystkim osiągnąć to, czego chcemy. Bez sprzedaży tak naprawdę, słuchajcie, moim zdaniem dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent biznesów się nie rozwinie, chyba że się kogoś zatrudni od sprzedaży, wtedy może tak. Natomiast na początku większość przedsiębiorców pracuje sama, jest i księgowym, i sprzedawcą, i y, szuka klientów, kontrahentów, y, sprawdza towar, przepakowywuje ten towar czy usługę robi. No także tutaj no po prostu jest to w sumie nieuniknione i na pewno jeżeli będziemy mieli tą umiejętność, pomoże nam ta umiejętność w przyszłości. <clears throat> Jeżeli chodzi o sprzedaż. Kolejna rzecz, już tak w woli właśnie podsumowania, chciałem Wam powiedzieć i zachęcić, żebyście mimo wszystko tą umiejętność rozwijali, przede wszystkim w praktyce, to znaczy chodzili, spotykali się z ludźmi w miarę, jeżeli macie możliwość, negocjowali cenę. Warto, to jest trochę śmieszne, natomiast warto iść do jakiejś stacji benzynową, kiedy płacimy na przykład za paliwo, jeżeli coś kupujemy w sklepie, zapytać się, czy <laughs> nie można by było jakiegoś rabatu. Jest to dość śmieszne, natomiast chodzi o to, żeby po prostu zderzyć się z ludźmi, zderzyć się z rynkiem i samemu sprawdzić i tę umiejętność rozwijać, bo tak naprawdę najłatwiej tę umiejętność będzie rozwijać w praktyce. Można przeczytać multum książek, do nikogo nie podejść, nic nie zrobić i będzie ta umiejętność po prostu nierozwinięta, a warto to robić. To tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie, co myślicie, czy Wam się podobają takie odcinki i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.